Leczenie zwierząt jest znacznie droższe niż profilaktyka. Zapobieganie chorobom i trafna diagnoza to sukces lekarza weterynarii i hodowcy. W większości stad, które odwiedziłem, hodowcy zatuczają zarówno jałówki, jak i krowy tuż przed wycieleniem. Prowadzi to do mniejszego apetytu, ketozy i mniejszej produkcji mleka. Ketoza i jej konsekwencje to jedna z najczęstszych i najbardziej kosztownych chorób metabolicznych w stadzie bydła mlecznego. Każdy potrafi łatwo ocenić objawy klinicznej ketozy, natomiast subkliniczna ketoza nie, wyda-, nie daje wyraźnych objawów poza spadkiem produkcji mleka. Potrafi obniżyć produkcję mleka nawet o piętnaście procent. Jeden przypadek ketozy klinicznej to dziesięć przypadków ketozy subklinicznej. Bardzo łatwo jest sprawdzić, czy krowa po wycieleniu będzie miała problem z ketozą. Można to zrobić, e, w dwojaki sposób. Można ocenić poziom kondycji ciała krów przed wycieleniem, e, a także używając glukometru, badając ciała ketonowe w zasuszeniu. Kondycję ciała krów najprościej można ocenić za pomocą aplikacji CowNotes. Aplikację pobiera się ze sklepu Google Play na tablety z systemem operacyjnym Android. Używanie tej aplikacji jest bardzo łatwe. E, używa się bardzo prostych, e, w-, schematów, porównuje po prostu zdjęcia. E, każdy jest to w stanie zrobić bez najmniejszego, bez najmniejszego problemu. E, dzięki aplikacji mierzymy B C S, tak zwany Bo-, Body Condition Score. Dla krów, e, przed wycielaniem powinien wynosić maksymalnie trzy dwadzieścia pięć. Jeśli ten wskaźnik jest wyższy, znaczy, że, e, krowa kumuluje dużo tłuszczu wewnątrz, e, ciała i będzie miała problemy z apetytem, z utratą, e, masy ciała i z ketozą po wycieleniu. Drugą metodą jest, e, ocena poziomu ciał ketonowych we krwi za pomocą glukometru. Najlepiej wziąć kroplę krwi z żyły ogonowej, nanieść na pasek, włożyć go do glu-, glukometru i po dziesięciu sekundach otrzymujemy cyfrowy wynik. E, jeśli będzie to wynik wysoki, to wiemy, że po wycieleniu będzie problem z, z ketozą, spadkiem apetytu i wszystkim, co się z tym wiąże. E, możemy uchronić, e, krowę przed konsekwencjami, stosując preparaty zawierające chronioną cholinę, metioninę typu hepatobionę oraz jednocześnie podawać tuż przed i po wycieleniu, e, preparaty energetyczne w postaci glikolu lub, lub gliceryny. Najczęściej w klinicznej ketozie mamy w-, wysoki poziom ciał ketonowych we krwi i niski, niski poziom glukozy. Ale zdarzają się przypadki, kiedy mamy wysoki poziom ciał ketonowych i również wysoki poziom glukozy. W tym wypadku powinniśmy, normalne leczenie nie, nie, nie przynosi rezultatów, powinniśmy stosować preparaty zawierające potas w postaci wlewek lub dręczu. Kliniczną ketozę można również zmierzyć za pomocą pasków do badania moczu. Te i inne produkty można znaleźć na naszej stronie internetowej w w w kropka vetexpert kropka p l lub klikając na nasze logo na koniec filmiku. Dziękuję za uwagę, Adam Maksimowicz.
Bo zdrowa krowa to więcej mleka.